Dzień dobry wszystkim, dzisiaj poznacie Dorotkę.
Cześć, witam wszystkich.
Dorota jest moją znajomą jeszcze z czasów, kiedy ja sama latałam, a teraz obecnie jest stewardessą V I P. I to w arabskich liniach lotniczych, także będzie bardzo ciekawie. Witamy.
Tak jest. Dzięki, dzięki za zaproszenie.
Cześć Dorotko jeszcze raz.
Cześć, cześć.
W takim razie może opowiesz nam coś o sobie, o tej swojej historii latania, bo to nie jest Twoja pierwsza praca jako stewardessa.
Jasne. No nie, jest zdecydowanie moja e, długa droga pokrętna. E, Trwa już osiem lat. <laughs> Dokładnie.
Wow. Mhm.
Zaczynałyśmy razem zresztą, prawda?
Tak, to były Twoje początki.
E, tak, moje początki, a twoje jeszcze wcześniej chwileczkę, tak? Zgadza się.
Troszeczkę, ale nie zdradzamy szczegółów.
Nie zdradzamy szczegółów, ale tak, poznałyśmy się w pracy.
Mhm.
E, no właśnie osiem lat temu zaczynam swoją e, przygodę z lotnictwem. E, no i tak ta droga trwa do dziś. Tak jak już powiedziałam, była pokrętna, musiałam zmieniać czasami.
Mhm. Na czym to polegało właśnie?
Tak, rynek w Polsce był trochę niestabilny, jak pamiętasz, w tych latach dwa tysiące jedenaście dwanaście, więc no, ludzie migrowali od jednej firmy do drugiej, od jednej czarterowej linii do drugiej.
Mhm. Jasne. Mhm.
E, więc oczywiście to wpływało gdzieś tam na nasze doświadczenie i, <laughs> i tak pomagało nas, tak, podejście hartowało, dokładnie.
I podejście też hartowało. Mhm.
E, więc tak, zaczynałam w polskich liniach lotniczych tutaj, e, w, to znaczy to był polski oddział e, włoskiej linii lotniczej dokładnie.
Mhm. Mhm.
E, później były to oczywiście linie czarterowe, jakby no, na zdobycie doświadczenia gdzieś tam też dobre, jak najbardziej.
Oczywiście. Wa- doświadczenia są ważne, jak najbardziej.
Bardzo ważne, oczywiście.
Mhm.
E, później miałam taki epizod e, też w takiej regularnej linii lotniczej, gdzie zostałam instruktorem.
Mhm.
Tutaj udało mi się, <laughs> dzięki, udało mi się trochę poznać ten e, też, e, no lataliśmy z V I P-ami, oczywiście nie były to takie V I P jak teraz, ale gdzieś tam zaczynała się ta, tak, na skalę polską zaczynała się gdzieś ta historia wtedy, więc gdzieś to też mnie wzbogaciło, moje doświadczenie jak najbardziej.
No to gratulacje. Mhm. Mhm. Na skalę polską. Widzę, okej. Mhm.
Później dostałam się do mm, też linii na Bliskim Wschodzie.
Mhm. No właśnie, to gratuluję.
E, <laughs> dziękuję.
Pierwsze sukcesy międzynarodowe.
Dokładnie.
Okazało się, że Polska jest za mała na te twoje szerokie skrzydła.
Za mała, dokładnie. Już pomyślałam, że chyba wszystko tu widziałam, więc czas spróbować czegoś nowego.
Tak. Mhm. To oczywiście.
No i zresztą tak przyjaciółka mnie nakłoniła, mówi, a musisz spróbować, czemu nie?
Mhm. Mhm.
Ja nie byłam jeszcze do końca przekonana, ale pomyślałam, no wyzwanie, czemu nie? I poszłam totalnie na luzie.
Oczywiście.
To czasami pomaga bardziej i dostałam się <laughs> po prostu.
Mhm. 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 Mhm.
I myślę wtedy, no trudno, no ludzie naprawdę się starają, żeby dostać tę pracę. Mówię sobie, powiedziałam, że warto jest spróbować i zobaczyć, zdobyć takie fajne doświadczenie.
Mhm. Zdecydowanie.
I to też naprawdę pomaga później znaleźć, jeżeli chce się kontynuować w, po prostu w liniach na przykład V I P, bardzo pomaga to doświadczenie, szczególnie na Bliskim Wschodzie, gdyż jest to naprawdę wysoki, y, standard, poziom obsługi klienta dokładnie.
Mhm. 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 Poziom obsługi klienta i rzeczywiście wysokie wymagania.
Więc gdzieś tam pomogło to <laughs> też.
Mhm, mhm. Na pewno, y, na pewno.
Mhm.
I też to Twoje poprzednie doświadczenie z kolei pomogło do pierwszej rejsowej Twojej linii arabskiej.
Oczywiście, oczywiście, dokładnie.
No to jednak e, trzeba obalić mit tutaj, że doświadczenie w liniach, e, liniach lotniczych nie pomaga w zdobyciu kolejnej pracy w lotnictwie.
Mhm.
To nie jest prawda.
Mhm. Nie, pomaga.
Pomaga. Nie jest konieczne, ale zawsze jest wartościowe.
Tak, szczególnie jeżeli ja to widzę, jeżeli chodzi o linię V I P, tak, w, w liniach prywatnych, no to jest bardzo ważne, tak.
Mhm. O, tam to praktycznie a must. Chyba. Mhm.
Czasami w Polsce zdarza się, że linie potrzebują osoby, no, mniej doświadczone, ale na przykład, nie wiem, doświadczenie jakiejś restauracji, tak, czy coś pomaga, customer service, tak, ale gdzieś tam w Europie, a szczególnie właśnie na Bliskim Wschodzie jest to bardzo potrzebne, duże doświadczenie po prostu w lotnictwie, więc, e, naprawdę na to patrzą i to pomaga.
Mhm. Jasne, w customer service zdecydowanie. Mhm. Mhm.